Siemaneczko, z tej strony Citrus. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta Pocket Edition znowu. Dobra. Yy, po, poka- powiem wam tak. Byłem <clears throat> w dwóch mob spawnerach. Znalazło się, tutaj był, tutaj było y, żelazo, jakieś tam wiadereczka. To, y, to wam pokażę, gdzie one były. Tylko przepalę tutaj. Kurde. Dobra, potem to przepalę najwyżej. Tutaj się kopałem w dół, tam znalazłem jeden. I tam, tam był jeden. Zebrałem oczywiście skrzynkę, bo przydała się. I sprawdzimy tutaj tylko szybko. Ok. Jest git, bo wcześniej trochę pograłem bez zombie. Tutaj tylko tak wyrównałem terenik. Ładniutko, piźniutko, jak tam kto woli. Y, Dobra, otwieramy skrzynkę. Zro- przez te dwanaście drewna zbierzemy. Mogłem przytrzymać, ale to kij. Dobra. Odcineczek dzisiaj będzie trwał sześć minut. Ja, jeżeli chcecie, nakręcę dwa. Wiem, że jeszcze duża liczba osób mnie nie ogląda, ale to pewnie dlatego, że jestem nowy, świeży i mnie za bardzo też tak nie znacie. Też nie, wy, nie wychodzę na stronach głównych, gdzie polecają wszystkich, to jest wiadome. No ale ważne, że bynajmniej coś nagrywam i będziecie mnie może kiedyś polubić. Może mnie kiedyś polubicie, o tak. Yy, dobra, bo z tego, co ja tak myślałem, to na YouTubie podobno idzie dodać taką muzyczkę, a tutaj trochę nam zajmie budowanie, jakiś magazyn i coś tam. Dobra, to ja może zrobię schodki. Kurde, ja to drzewo daję tutaj. Te deski całe. dwanaście jest tak, okej. To weźmiemy. Zrobimy tam kilka schodków. Tyle wystarczy, szesnaście. Potem zrobimy jakieś zejście tam w dół. Wszystko jakoś ładnie zrobimy. Bo ja nie wiem, czy tutaj zamieszkamy, czy... No nie wiem. Ups, co się tu podziało? O, przepraszam, chwilę się zapatrzyłem, zagapiłem na kamerę, bo patrzyłem, czy wszystko dobrze nagrywa. Ale dobra, już jesteśmy. To byśmy skopali, to jest tak tutaj strasznie brzydko. Miałem to już wczoraj wykopać, no ale... Dobra. Mm, zaraz wam pokażę, ile kobla z tego wszystkiego, co myśmy tutaj wyrównali. Dwa staki, nie, trzy, no prawie pięć staków.
Dobra. W następnym odcinku, który dzisiaj jeszcze będzie nagrany, bo tak jak obiecałem, po sześć minut będą odcinki, także dzi- w następnym odcinku jeszcze dzisiaj pójdziemy do cave'ów. One będą wrzucone jeden za drugim, pierw jeden, potem drugi, bo naprawdę pamięć tego telefonu i nagrywania jest bez komentarza. Zostawmy to. Dobra, co by w tym odcinku będziemy tutaj trochę z domkiem, ale pierw pójdziemy trochę drewna pozbierać. To jest pewne. Dobra, no to zbieramy, pozbieramy. Mam tego moda, yy, o właśnie tego moda. On się trochę zbagował przed chwilą, bo o tak jak widzicie, tylko się naciśnie i to tak, yy, tak jest w Minecrafcie, że o tak na przykład naciśnie się i już jest. Ale tak raczej nie będziemy grać. Zabijemy tutaj tą krowę. Tego... Cześć. <laughs> Ale tak poszedł, tak dób. No dobra, ale... Dobra, ile mamy tego drewna już? dwadzieścia siedem. Trochę teraz jasnego. O, pff, nie doskoczyłem. A miało być tak pięknie, ale się nie, nie stało. Dobra. <clears throat> Pozbieramy trochę tego drewna i jakoś ładnie też domek zrobimy. Co by tu jeszcze powiedzieć? Aha, chcę, żeby ten kanał się jakoś rozkręcił, żeby nie był jakoś nudny. Dlatego też teraz spróbujemy jakoś, żeby to było fajnie, nie? Żeby nie było takiej nudy na przykład, cześć, jestem ten i ten, yy, tak będę nagrywał, tak nudno i ten, no. Wiecie, o co chodzi? Dobra, ile już tego mamy? Dobra, to możemy już coś tam budować. Robimy jakiś kill off. O kurde, dochodzimy do sześciu minut. Dobra, to będą trzy odcinki dziennie. To będę zaraz nagrywał y, trzeci odcinek. Trzeci odcinek będzie budujemy dom, a potem się wybierzemy do cave'ów. No i w cave'ach potem zrobimy jakąś tam twierdzę. To będzie... O, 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 o bym spadł. O. O my god, o my god. No nie, no jak znowu spadnę, to chyba mnie szlak strzeli. Yy, dobra, no to to będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym. No to cześć!